Jako Stowarzyszenie Zawsze Solidarni wypada, a nawet czujemy się zobowiązani, zobligowani, aby czcić pamięć tych, którzy w tym okresie sierpnia osiemdziesiątego roku dumnie podnieśli głowę i swój protest przeciwko totalitarnej władzy, zamykając się w zakładach pracy. Jeśli ktoś z Państwa chciałby tutaj wystąpić, podzielić się swoimi refleksjami, wspomnieniami, czy też e, chciałby o swoich osobistych przeżyciach z tego okresu, to bardzo zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, trzydzieści trzy lata temu miały miejsce wydarzenia, które zmieniły oblicze tej ziemi. Były to wydarzenia, jak powiedział dzisiaj ksiądz biskup Leszek Sławoj Głódź w Gdańsku, które stały się fundamentem przemian w Polsce. Oczywiście bez względu na to, jak oceniamy tamte wydarzenia, były to wydarzenia bardzo ważne i ktokolwiek o te wydarzenia się chociażby otarł, może dzisiaj mówić, że tworzył historię. Sprawa oceny tamtych wydarzeń, trzydzieści trzy lata to jest bardzo długo, więc można już dzisiaj się pokusić o pewne oceny. Lech Wałęsa, który dzisiaj był też w Gdańsku przed pomnikiem Chyłkiem, przybył przed oficjalną uroczystością, powiedział, wyczytałem to w internecie, bo nie słyszałem, że było to największe zwycięstwo w historii Polski. Oczywiście jak Lech Wałęsa coś powie, to żarówka się musi zaraz w głowie zapalić i trzeba przeanalizować to, co on powiedział. Jeśli jest zwycięzca, jeśli było to największe zwycięstwo, to musi być zwycięzca. A jeśli jest zwycięzca, to musi być też przegrany. Bo ktoś zwyciężył, ktoś przegrał. Nie ma sytuacji takiej, że wszyscy wygrali. I teraz jeśli przeanalizujemy to, co się wydarzyło po tamtym czasie, przez te trzydzieści trzy lata, to kto jest zwycięzcą, a kto jest przegranym. Spontanicznie w tych strajkach uczestniczyli przede wszystkim robotnicy, ale byli tam też ludzie, którzy byli tam planowo. Moim zdaniem nawet całe te niepokoje społeczne były w jakiś sposób wyreżyserowane. Może chodziło o wymianę Gierka na, nie wiem, na Jaruzelskiego czy na kogoś innego. W każdym razie y, Jeśli stroną byli robotnicy jedną, to kto był drugą? No władza. Po jednej stronie stali ci, co śpiewali Ojczyznę wolną racz nam wrócić Panie, a po drugiej stronie stali ci, którzy śpiewali Wyklęty powstań ludu ziemi. Tak przebiegał podział. I ten podział trwa do dzisiaj. Bo jeśli weźmiemy chociażby czternasty postulat z dwudziestu jeden, wprowadzić, obniżyć wiek emerytalny dla kobiet do pięćdziesięciu lat i dla mężczyzn do pięćdziesięciu pięciu. Ja nie będę tego rozwijał, bo posłużę się tu klasykiem. Konie jaki jest, każdy widzi. I teraz jeszcze raz powtórzę się klasykiem. Nie będę wymieniał nazwiska. Powiem tylko tyle, że w moim przekonaniu przegranymi są ci, którzy stali tam, gdzie stała Solidarność, a wygrali ci, którzy stali tam, gdzie stało ZOMO. Dziękuję.
Solidarność i sierpień to była walka nie tylko o tak zwaną kiełbasę. To była walka o wolność. Zaraniem całej powstania Solidarności były właśnie słowa Jana Pawła drugiego. To jego pierwsza pielgrzymka do, do ojczyzny we wszystkich Polakach wzbudziła na nowo, wyzwoliła tą naszą ogromną dumę. I w myśl Solidarności rozpoczęły się strajki na Wybrzeżu. Pamiętajmy, że pierwsze strajki rozpoczęły się w osiemdziesiątym roku w lipcu i właśnie tu w Tczewie, w fabryce Polmo. Były to tak zwane, nieokreślane przez komunistów strajkami, ale tak zwane przestoje pracy. O tych informacja dopiero docierała drogą szeptaną. Żadnych oficjalnych informacji nie było. I potem po osiemdziesiątym roku legalizacja Solidarności, tego fenomenu, tego fenomenalnego ruchu społecznego, została brutalnie przerwana przez stan wojenny. To był rok, który zapisał się tragicznie w naszej historii, bo doprowadził do właśnie zdelegalizowania Solidarności nie tylko jako związku, ale również jako ruchu. Potem Magdalenka, osiemdziesiąty ósmy rok.
Nie była to tylko, niektórzy mówią, że był to spisek. To nie był tajny spisek. To była umowa, umowa komunistów z tak zwanymi socjalliberałami. I całą konsekwencję, którą gorzką, którą dzisiaj mamy, to jest właśnie Magdalenka, a potem Okrągły Stół. Możemy być dumni z tego, co wywalczyła i zrobiła Solidarność. Dlatego, że ten ruch oparty na wolności, na, przede wszystkim na prawdzie, jeszcze raz pokazał, że niczego na kłamstwie budować nie można. Nie można tak, jak teraz niestety się to dzieje. Wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam, serdecznie szczególnie wszystkich biorących udział w strajku w, właśnie w, w Tczewie. Dziękuję bardzo.
Wiele gorzkich słów zostało powiedzianych i one są prawdziwe, natomiast musimy pamiętać, że przeżywaliśmy wtedy Festiwal Solidarności. Ten czas był wtedy, w tych dniach, tak? Musimy wrócić do tych dni i pamiętać jako zwycięstwo. Wtedy nam się wydawało, że to było zwycięstwo, tak? Roman oczywiście to, co powiedział, ma rację i wszyscy, którzy mówili, mają rację, ale wracając do trzydziestego pierwszego sierpnia, tego dnia, wtedy dla nas to było zwycięstwo. Myśmy wierzyli, że wygraliśmy, tak? Potem oczywiście to wszystko, co się stało, stan wojenny, złamany kręgosłup e, społeczeństwa i od tego czasu rzeczywiście e, ta wiara w te zmiany została mocno zachwiana, czy nawet złamana. Ale walczymy cały czas, tak? Teraz już nie w taki sposób jak wówczas, te wszystkie daty, które są tutaj uwidocznione, teraz mamy tylko kartkę wyborczą, tak? To jest jedyny sposób na, na wygraną, także przy urnie wyborczej trzeba pamiętać o tej, o tej historii, tak? Bo ci wszyscy, którzy teraz rządzą, tak? Wszyscy się powołują na solidarność, tak? Ludzie solidarności, tylko właśnie, e, czy wszyscy wtedy byli solidarni, tak jak Stowarzyszenie Zawsze Solidarni, tak? Mamy z tym problem, że niestety Polacy nie są solidarni, tak? Mówimy o solidarności. Papież nasz wspaniały Jan Paweł Wielki yy, mówił o solidarności. Nie ma wolności bez solidarności, a tej solidarności w Polsce nie ma, tak? Nie ma między ludźmi, nie ma między yy, rządem a społeczeństwem. Czujemy, że to, ten rząd jest obcy, tak? Mimo że go yy, wybraliśmy, tak? Wszyscy braliśmy udział, czy głosowaliśmy w taki czy w inny sposób, ale w tej akcji bierzemy udział, także nie dajmy się że tak powiem, omamić tym, którzy mówią, żeby aktywności obywatelskiej nie realizować. To jest jedyny sposób na, na to, żeby ta solidarność nadal istniała, żebyśmy szli do urn wyborczych, żebyśmy brali udział w referendach, żebyśmy wierzyli w to, że społeczeństwo i to pojęcie obywatelskości, ono istnieje, tak? To nie jest puste, puste słowo. Jeżeli nie będziemy aktywni, to oczywiście mniejszość będzie nami rządziła, tak? Chcemy, żeby większość rządziła, tak? Ale jeżeli do urn idzie mniejsza część społeczeństwa, no to tak to niestety jest. I często to jest właśnie skutek tego, że jesteśmy namawiani, żeby tej aktywności nie było. Tczew na tej mapie od osiemdziesiątego roku zawsze zapisywał się chlubną kartą. Strajki z sierpnia czy z lipca nie przebiły się w świadomości społecznej, jakoś nie udało nam się tego zakorzenić, że, że ten strajk tutaj na wybrzeżu był pierwszy, tak, tam na południu Polski. Może dlatego, że tam stały całe fabryki, tutaj Polmo całe nie stało, tak, tylko część fabryki stała, może dlatego to też się nie przebiło i też pewnie i wina, może też i tej, tej solidarności, tak, tej drugiej, tak, bo potem została zarejestrowana druga solidarność, która jak gdyby zapominała o tej pierwszej, tak, no przecież wydawało nam się, że zawsze jest jedna solidarność, a teraz nagle się okazuje, że część nawiązuje do tej solidarności z sierpnia osiemdziesiątego, a część już jest w tej drugiej i brak tutaj przedstawicieli yy, związku, tak, jest tego wymownym przykładem. Także chcę jednak yy, radośnie zakończyć, że wtedy mieliśmy festiwal, wierzyliśmy w to, że, że wygraliśmy, tak, no to, co się później stało, oczywiście yy, napawa nas niepokojem, tak, ale, ale trzeba wierzyć, że jest możliwe zwycięstwo, tak, że jednak możemy być solidarni i możemy wygrać i, i, i czuć, że władza jest naszą władzą, tak, i, i dlatego apeluję, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy brali udział w wyborach samorządowych, we wszelkiej aktywności obywatelskiej. Dziękuję.
Przedstawiciel Starostwa Powiatowego, proszę się. Przedstawiciel Biura Poselskiego, poseł Joanny Fotyga. Widzę przedstawicieli Gazety Polskiej. Bardzo proszę. Zarząd Miejski Prawa i Sprawiedliwości.
Wszystkim Państwu serdecznie, z całego serca dziękuję i liczę, że w kolejnym roku nadchodzącym, trzydziestej czwartej rocznicy sierpnia, będziemy świętować może w szerszym gronie, czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję wszystkim za obecność.